Witam Was ponownie. Dzisiaj ciąg dalszy prac wykończenia sufitu. Mam dzisiaj w planach zrobienie wyłazu na strych, tutaj w korytarzu nade mną, o w tym miejscu, jak również położenie wełny, okrycie folią, aby mógł już ostatecznie wełny pozbyć się z budowy, gdyż naprawdę już mam jej serdecznie dosyć. Na szczęście wszystko mam już ofoliowane i naprawdę czuć różnicę, jak się wchodzi, bo już ta wełna tak nie wchodzi w nos i nie chce się od razu kichać i kaszleć. Zostało mi tylko właśnie w tym miejscu zrobić tą wełnę. Później cała wełna idzie do kosza, znaczy do kosza. Pewnie zostawię te większe kawałki na zakrycie rekuperatora, znaczy rekuperacji przewodów tych spirometalowych. Tam parę rolek mi zostanie, to prawdopodobnie oddam je koledze, który też jest w trakcie budowy domu i z tego co wiem, niedługo właśnie zacznie kłaść wełnę. Także biorę się do pracy. Najpierw trzeba mieć schody. Schody przyjechały, zaraz Wam pokażę. Są to schody 60 na 80. Następnie trzeba zrobić skrzynkę. Powiem Wam szczerze, już mam dosyć tej wełny, dlatego dobrze byłoby to skończyć. Teraz tak, potrzebuję mieć wysokość od końca jętki? Jętka chyba się nazywa, tak? Zawsze mi się mylą te nazwy belek, no ale to nic. Dam Wam opis. Od końca jętki, gdyż tam pójdą deski i chciałem tą skrzynkę zlicować razem z jętkami. Do miejsca, gdzie będzie szedł profil UD60. Może być troszeczkę niżej, znaczy troszeczkę wyżej niż końcówka grzybka, bo tu będzie w tym miejscu profil, później troszeczkę niżej profilu. A tak jak tu wejdzie mi profil, później wejdzie ramka, to jak zrobię na wysokość góry profilu, myślę, że będzie wystarczająco, bo jak dam niżej, wtedy mi obwódka nie wejdzie, a chciałbym, żeby obwódka zlicowała się razem z skrzynką od środka, tak? Czyli jak tutaj dam tak, tak, czyli muszę dać od końca jętki do mniej więcej miejsca montażu, o, z tej strony mam lepiej, bo mam od razu grzybka, do miejsca montażu profilu. W tym przypadku to będzie 51 cm. I taką wysokość płyty muszę uciąć. Długość mierzyłem na dole ze skrzynki, a wysokość taka jak jest od końca jętki do tego grzybka, czyli 51 cm. Tyle muszę dać długości. Tak jak widać, wyłaz strychowy ze schodami, z drabinką. To jest mały wyłaz. Specjalnie kupiłem mały, gdyż tam na strych dużo rzeczy kłaść nie będę. W sumie tam nie planuję dużo rzeczy kłaść. Mam nadzieję, że nie będę się tam nic chować. Dlaczego kupiłem z drabinką? Kupiłem z drabinką dlatego, że znam osobiście jedną osobę, która niedawno mi mówiła, że ma sam wyłaz bez drabinki i za każdym razem, kiedy chce wejść na strych, musi ciągać drabinę. Koszt takich schodów w moim przypadku 1300 zł razem z tą białą obwódką do zasłonięcia. Także myślę, że to nie jest duży wydatek, biorąc pod uwagę, że one są płyta grubość 56,6 cm, tak? 56 mm, czyli jednak troszeczkę będzie ocieplona. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Jak już mamy te schody na wierzchu wyciągnięte, potrzebujemy zmierzyć dwa wymiary. Potrzebujemy znać szerokość i długość skrzynki. Dokładnie najlepiej. W moim przypadku jest idealnie 60. Nie myślę, że 60 na 80 będzie idealny wymiar. No, prawie idealny. Bo tu jest 58 na 79,5. Czyli trochę wymiar oszukany, tak? Bo tu na dole, nawet na dole skrzynka będzie troszeczkę mniejsza, właz będzie mniejszy niż skrzynka, więc troszeczkę wymiar oszukany. Ale to nic. Pół centymetra różnicy nie robi tak naprawdę, nie? Dobra, biorę się sprzątnąć tutaj to wszystko poukładać, żeby mieć dojście do tej płyty. Płyta OSB, grubość 18 mm. Myślę, że spokojnie wystarczy. Ja akurat tu na miejscu nas mieli 22, jakby była, to bym wziął 22, bo im grubsza, tym lepsza. Ale są to małe schody, tam mam większe schody, też montowaliśmy na 18, więc spokojnie myślę, ta też da radę. No i tak, jak już mam tą płytę, płyta ma 125 chyba na 2,40, jak dobrze pamiętam. Trzeba wyciąć takie pasy, albo w ten sposób, albo w ten sposób. No nie, chyba potnę po prostu wzdłuż dwa pasy. Wtedy wyjdzie mi sam raz prawdopodobnie na te całe schody. Oczywiście jak tu jechałem, zapomniałem wziąć zaciski stolarskie, bo chciałem zrobić linię prostą, żeby nie było mniej więcej fali. Mam na to pomysł, ale bez zacisków muszę pokombinować coś innego. Dobra, użyję sobie profil jako prowadnicę. Z tym, że ja potrzebuję wysokość 51 cm plus długość pilarki, którą będę używał, tak? Czyli jadąc prawdopodobnie w tą stronę będę jechał, to potrzebuję 51 cm plus odległość tarczy od końca stołu, czyli 12,5. 51,5 to jest 61, 62, 63,5 cm. I taką długość muszę sobie zaznaczyć na płycie, 63,5 cm. Dodatkowo użyję kątomierza, żeby sobie wyznaczyć kąt prosty.
No i dobra, i tej linii będę się trzymał. Teraz przymocuję sobie profil wkrętami w ten sposób, a całość posłuży mi później jako prowadnica. Mam nadzieję, że będzie linia w miarę prosta. No i dobra, tak to wygląda. Tam z drugiej strony też jest w miarę równo. Mam nadzieję, że tam też jest z drugiej strony równo w miarę. Teraz otwieram pilarkę i jedziemy linię prostą wzdłuż. Tniemy. Zobaczymy, czy działa pilarka, bo bardzo stara jest. Powiem wam tak. Pilarka marki Hitachi. Nie wiem, czy jest jakiś rok produkcji podany, czy coś. Jakiś tutaj coś jest. Numer katalogowy, ale czy to rok produkcji? Pewnie nie. 090049. Ale to jeszcze Tokio, Japan, oryginalna japońska. Ona ma chyba z 30 lat, może więcej. Bo ją wujek z Belgii przywiózł, kupił na psim targu. Ale powiem wam, no jestem w szoku. Do wymiany tarcza jest na pewno, bo widać, że jest stara. Także na pewno kupię do tego tarczę. I co o tym sądzicie? Równo jest? No moim zdaniem jest w miarę ok równo. Sprawdźmy jeszcze tutaj dla pewności kącik. Mógł uciec trochę. No nie, no panie. Mucha nie siada. Sprawdźmy drugą stronę jeszcze. No ale tu wygląda ładnie. Ładna linia, tu kawałek wystawał. Ładna linia prosta. Tutaj. No jest lekki odchył na końcówce. No ale nie, no pany. Elegancja Francja. Także sposób działa. Teraz jeszcze dla pewności dajcie metrówkę, tak? Dobra. Teraz jeszcze się upewnimy, czy dobrze policzyłem. Miało być. Haha, proszę bardzo. Kurczę, 51. Idealnie. Normalnie majster ze mnie jak nikt. Dobra. Na drugi pasek.
Patrzę, osłona nie działa jak trzeba. Trzeba zwracać uwagę podnosząc, ale posmarujemy, będzie gites. Tak, ciąłem, aż paletę pociąłem. <laughs> Trzeba mieć szczęście, no. Tu też już szło po palecie, ale to nic. Paleta i tak do walenia będzie ognisko. Dobra, mam wycięte dwa pasy. Teraz wracam do schodów. Teraz mierzymy ponownie długość schodów. W moim przypadku to jest 79,5 i dodaję 2 razy 18 mm, czyli 36 mm, to jest 3,6 cm, co daje nam w sumie, to jest 83,1 cm i teraz takiej długości potrzebuję naciąć tę płytę, którą mam pasy, na takie dwie długości 83,1 cm. Może się nawet udać, że wystarczy mi te dwa płaty. Tak pomyślałem, trzeba było dać, kurczę, 2 mm większe, ale liczę, że równo mi się wycięło i że będzie idealnie pasować. Zaraz się przekonamy. Jeden minus starej pilarki. Nie ma podłączenia pod odkurzacz. Jest tylko wylot w tym miejscu, ale już odkurzacz nie podłączę. Dlatego to się wszystko tak brudzi. Na przyszłość trzeba nią piłować po prostu na podwórku. Lub po prostu trzeba zaraz będzie odkurzyć od razu po niej, żeby się nie syfiło tak. No, stare sprzęty mają plusy takie, że są nie do zajechania, bo sprzęty zrobione 20 lat temu to naprawdę są bardzo dobre sprzęty. Te nowe sprzęty są robione, nie wiem, z plastiku, z takich materiałów, które powinny się szybko popsuć, bo wiadomo, jak się nie psuje, to się nie sprzedaje. A te kiedyś to były normalnie nie do zajechania sprzęty. Także jeśli macie możliwość kupienia starego sprzętu gdzieś tam w Klimtargu, polecam to zrobić, bo naprawdę to są jedne z najlepszych sprzętów. Mam dwie płyty wycięte. Teraz potrzebuję dwie krótsze płyty. Popatrzcie, śruby wystają, będzie ciężko je docisnąć, ale potrzebuję dwie płyty o idealnym rozmiarze po krótszej ściance. Mam wycięte płyty. Teraz trzeba to zbić ze sobą, czyli taką zrobić skrzyneczkę z tego. O coś w tym stylu, tak? Teraz idę po wkrętarkę, po zakrętarkę, bo będę chciał troszeczkę wiertłami nawiercać. Cienkim wiertłem, żeby nie rozwarstwiało się, bo wcześniej nam się rozwarstwiało. Dobrze mieć do tego dwie wkrętarki, albo właśnie wkrętarkę i zakrętarkę. Nie trzeba wtedy wiertła i podmieniać nabity, można robić sobie swobodnie.
Słuchajcie, małe wiertełko, mały wkręt ciesielski do łączenia drewna polecam tylko wkręty ciesielskie, zwłaszcza jeśli chcecie używać zakrętarkę. Można sobie dać bita, Torxa, to nawet T15 albo T10, T15 nawet i Wam nic nie ucieknie. W przeciwieństwie do krzyżaków czy płaskich tych końcówek wkrętów, każde uderzenie zakrętarki powoduje, że to może Ci uskoczyć, uciec. Także bity, wkręty ciesielskie, montuję i biorę się do pracy. Wkręt ciesielski 3,5 na 40, myślę, że trójka spokojnie tu wystarczy, w końcu nikt potem skakać nie będzie. A na koniec jeszcze jak zamontuję już schody, to mam takie kątowniki malutkie metalowe, też się z nimi złapię, plus jeszcze to będzie większymi wkrętami do tych jętek łapane, także spokojnie myślę to da radę. Także biorę się na pierwszy zestaw w ten sposób. Zwracajcie uwagę, bo w tamtych schodach były śruby wkręcane w drewno z płaskim łbem, więc nie wystawały. Tutaj są zwykłe śruby takie z wystającą główką. No i tu należałoby wziąć pod uwagę to i wywiercić po prostu troszeczkę wiercić. Naciąć troszeczkę większą płytę. No nic, próbuję tak zmontować. Jak nie wyjdzie, to będę odrysował sobie otwory na śruby i robił nacięcia pod to. Tylko później będę miał problem ze wsunięciem tego. Dobra, wiecie co? Brakuje mi tu paru centymetrów. Nie będę się bawił w nacinanie miejsc na śruby czy podmianę śrub. Mam jeszcze płyty, kawałek mi został, więc wycięcie dwóch takich mniejszych kawałków nie będzie problemem. Tutaj z tyłu dwie śruby wystały, więc tam na długość powinienem się teoretycznie zmieścić. Tam troszeczkę będzie mi brakowało z pół centymetra, może mniej. Wyszło na to, że wyciąłem jedną na próbę, żeby się upewnić, naprawdę tyle wystarczy, bo wolę się znowu nie pomylić. No i jeszcze jedna 60, 67 robię, daję 2 mm więcej i słusznie patrzę, że będzie lepiej. Robię ostatnią deseczkę, nacinam, skręcam i jeszcze jedna rzecz ważna przed wyjęciem skrzynki z obudowy schodów.
I teraz tak, skrzynka gotowa. Z tym, że zanim ją wyjmiemy z schodów, z ramy schodów, należy zamontować takie narożniki w czterech rogach. A po co? A po to, żeby jak w momencie, kiedy ją wyjmiemy z góry, to ona może nam stracić kąty, a zależy nam na tym, żeby miały kąty proste, bo jak zamontujemy ją na górze do jętki pod skosem, straci lekko kąt, to później zamontowanie tych całych schodów i wsunięcie ich do góry będzie praktycznie niewykonalne, no i trzeba będzie wszystko znowu ściągać, rozbierać. Także lepiej zamontować takie cztery małe narożniki. Niekoniecznie muszą być kąt prosty, ważne, tylko nawet mogą być deseczki jakieś, ważne, by złapać ze sobą przeciwległe ścianki i to uchroni nas przed zgubieniem kąta. Także ja montuję te cztery narożniki i tak to wygląda w efekcie końcowym. Teraz mogę sobie spokojnie to do góry wyjąć, o ile da się wyjąć do góry. Właśnie, schody się zakleszczyły. Da się wyjąć. Bez problemu wyjmiemy. O. O. I teraz jestem pewny, że kąt zostanie uchowany i bez problemu uda się później tą całą skrzynkę z powrotem wcisnąć tę całą skrzynkę. Teraz należy zmierzyć tą skrzynkę, dokładnie długość, szerokość i udać się na górę, wymyślić, jak ją tam zamontować. Także ja mierzę wymiary tej skrzyneczki. No i słuchajcie, chyba nie uda mi się w jednym filmie pokazać wszystkiego, jak robię z tymi schodami. Już tak jak mówiłem, nie lubię robić długich filmów, 10-15 minutowe będą wystarczające, a że chcę Wam pokazać jak najwięcej, to też chciałbym jak najmniej tych filmów ucinać, przynajmniej na początku, tak? Zwłaszcza, że się teraz uczę, że próbuję swoich sił. Także na dzisiaj skończę ten materiał z robienia z tej skrzynki. W następnym materiale będę szykował ten otwór pod montaż tej skrzynki, jak również tą wełnę, stelaże. Myślę, że troszeczkę już później ukrócę, bo montaż wełny, robienia stelaży już wam pokazywałem, także wtedy to troszeczkę skrócę. Natomiast, tak mówię, nie chcę robić za długich filmów, także jeśli ten dzisiejszy materiał Wam się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj mój kanał oraz zapraszam Cię na dalsze materiały z kolejnych etapów mojej budowy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!